Salamun alaikum albo marhaban bikum. Dzisiaj chcemy rozmawiać o formy czasowników. Są w arabskim takie nazwane formy czasowników, co ewentualnie w niektórych językach nie ma. Ok, mamy, mamy znowu naszy, mamy znowu nasz korzeń, kafara, i z tego korzenia mamy tu teraz dziesięć formów um, czasowników. Ok, zaczynamy. Pierwsza forma jest kafara i to jest oczywiście aktywna forma, czyli y, czynna. Bierna y, tu jeszcze nie napisałem, jeszcze dodatkowe. Jeżeli chcecie się info, info, da, dalej poinformować, to się to nazywa w arabskim ilmu sarf, czyli nauka e, ref, e, fleksji słów. Ok. Dobra, to mamy kafara i znaczy on wypierał się. I mamy tu kafara, czyli ten shadda w środku, czyli on, on spowodował do tego wypierania albo do zakrycia. Czyli niebieskie mamy ten korzeń, a te czerwone to są te znaki, jak te, um, jaką tą formę czasownika się buduje. Ta, jak to budować tą formę. Czyli mamy tu oczywiście te znaki k, e, e, fatha i mamy też alif i te inne znaki, co, i te inne też litery, co dodatkowe będą napisane tu. Zaczynamy pierw krok za krokiem, czyli pierwsza forma jest kafara, trzy fatha, widzimy? Druga forma jest kafara, czyli w środku będzie wzmacnianie przez shaddę. I mamy trzecią formę kafara, czyli tu mamy ten alif dodatkowy i mamy czwartą akfara, tu mamy alif i hamza na górze i mamy piątą takeffara, czyli mamy dodatkowy ten ta i shadda, takeffara. Tu należy tu dodatkowy i to są te formy w, w czasie przeszłym. Takeffara, piąty, piąta forma. I mamy szóstą takafara, takafara, piąta forma, szósta forma, takafara. I mamy siódmą inkafara, czyli mamy tu też alif, hamza na dole, kesra i mamy nun i sukun Dodatkowy do tej kafara, czyli inkafara. Siódmy. I ósmy iktafara, czyli mamy tu dodatkowy alif i hamza na dole i między ten kaf i fa mamy ta. Iktafara. Dziewiąty mamy też znowu hamza na dole i alif, czyli ikfarra. Nad ro mamy shadda tym razem. Ikfarra. A dziesiąta forma jest, że mamy alif, hamza na dole, sin i ta dodatkowy do tego, czyli istakfara. Istakfara, dziesiąta forma. Ok. Co ma teraz to wspólnego z tymi formami czasowników? Po prostu ta pierwsza forma jest ta e, bazowa forma, czyli z tej formy budują się te różne formy i też te znaczenia się budują. Czyli jeżeli mamy kafara, zakrywać albo wypierać się, to mamy ten kafara spowodować do zakrycia albo wypierania. Jeżeli na przykład mamy tu też ten akwara, tu mamy też to spowodowanie przez ten alif, akwara. I tu mamy też um, u trzecim ten kafar, ten kafara, ten alif w środku też może spowodować, że ktoś też z kimś um, wypiera się albo zakrywa. Teraz w tym przykładzie. I mamy tu takafara, czyli sam siebie spowoduje do wypierania, do zakrycia w naszym przykładzie. I mamy takafara, czyli nawzajem wypierają się albo zakrywają się. Tak, e, zakrywa się. Tak, takafara. I mamy też siódmy, in kafara, czyli on z, sie, on z sobą coś sam zrobił. Czyli on jest wypierany. Ok, i mamy też iktafara, czyli on spowodował też z sobą, to widzimy też przez ten ta, się wypierać. Iktafara. I tu mamy dziewiąte. Będzie używany u jakościach i um, farbach też. Na przykład jeżeli byśmy mieli ihmarra, y, czyli czerwony się stał, ale tu mamy ikfarra, w tym sensie stał się e, wypierany. I tu mamy dziesiąty, istakfara, czyli był powodowany się sam wypierać, to jest jedna możliwość, albo druga możliwość jest on, on pytał się, on prosił o wypieranie się. Czyli Is, to widzimy tu z tym, z tym pro, prośbą, z tym, w tym sin, a z tym alif i ten ta, z tym alif na hamza mamy te spowodowanie, a ten ta na siebie e, koncentrowanie, czyli istakfara. On się, on się raz pytał e, o wypieranie się, albo on e, się sam powodował do wypierania się. I to będziecie widzieli w, e, w słownikach, że co to ma za znaczenie też, co to ma też może też spowodować na znaczenie. Czyli to jest też bardzo ważne, że, cię, że to, że to, żebyście to zapo- zapamiętali, te dziesięć formy, jak się buduje. Ok, jeżeli jakieś pytania, to po prostu napiszcie. Salamun alaikum wada'an.